Dobra, będziemy zaczynać. Dzisiaj zaczniemy od takiej pozycji w siadzie skrzyżnym. Czy to jest zwykły siad skrzyżny, czy któryś z Was chce sobie wejść w sukhasanę, czyli pozycję prostą, łatwą. Ona charakteryzuje się tym, że nie mamy skrzyżowanych nóg, tylko jedna stopa jest przed drugą. I to jakby jest zupełnie ok. Obie te pozycje są w porządku. I zaczniemy sobie tutaj, zamkniemy oczy na chwilę. Można położyć ręce na kolanach albo przed sobą, gdzie Wam wygodniej. Zamkniemy oczy i skupimy się na naszym oddechu. Jeśli mieliście dość zabiegany dzień, to pozwólcie sobie na najgłębszy oddech dzisiaj, najspokojniejszy, taki, który wypełni całe Wasze płuca. W tej pozycji, jeśli to siedzenie na ziemi jest dla Was troszkę mało wygodne, na przykład macie tutaj bardzo wysoko kolana, to można usiąść już teraz na poduszce. Tak, żeby troszkę podnieść te biodra i wtedy powinniście siąść, powinno Wam być troszkę wygodniej. I tutaj zaczniemy już się troszeczkę ruszać. Z wdechem wypchniemy klatkę piersiową w przód, możemy spojrzeć w sufit. Wydech, zaokrąglamy plecy, puszczamy głowę luźno. Wdech, spójrzcie w górę, klatka piersiowa w przód. Wydech, plecy okrągłe. Wdech, spójrzcie w górę. Wydech, plecy okrągłe. I jeszcze kilka razy według własnego tempa. Wdech w przód. Wydech okrągły w tył. Powrócimy do środka z wdechem i zaczniemy ruszać klatką piersiową na boki. Ale postarajmy się, żeby ten ruch to nie był ruch całego tułowia razem z ramionami, tylko tylko i wyłącznie naszej klatki piersiowej, naszych żeber, naszej klatki tej żebrowej.
Więc jak najmniejszy ruch ramion, jak najmniejszy ruch bioder, delikatne ruchy klatką piersiową. To nie musi być duży ruch, nie musi być widać nawet tego ruchu. Wystarczy, że Wy poczujecie, jak z jednej strony ciała rozszerzają się żebra i te mięśnie między żebrami się kurczą, a po drugiej stronie się rozszerzają. Tutaj według własnego tempa oddechu, byle oddychać głęboko i spokojnie. Tutaj mięśnie skośne bardzo ładnie pracują. I stąd przejdziemy płynnie do krążeń klatką piersiową. Więc najpierw wypychamy, później prawy bok, zaokrąglamy plecy, lewy bok. Z wdechem otwieramy klatkę, z wydechem zaokrąglamy plecy. I kilka takich krążeń klatką piersiową w jedną stronę. Z wdechem otwieramy klatka w przód, z wydechem klatka okrągła, plecy zaokrąglone. I zmienimy kierunek. Z wdechem klatka w przód, z wydechem plecy okrągłe. I to jest zasada. Tego się trzymajmy, trzymajmy się własnego tempa oddechu. Z wdechem klatka w przód, z wydechem plecy okrągłe. Z wdechem powrócimy do naszej stabilnej pozycji i zrobimy delikatny skłon w przód. Tutaj ta poduszka może Wam trochę przeszkadzać, bo może Was jakby przeważać trochę w przód, więc polecam sobie wyciągnąć tę poduszkę, ale wystarczy tylko i wyłącznie taki skłon. Pamiętajcie o tym, żeby mieć proste plecy cały czas, ramiona w dół, nie zbliżajcie ramion tak do uszu. I wcale nie trzeba dotknąć czołem ziemi, absolutnie nie jest to konieczne. Byle tylko poczuć delikatne rozciąganie, ciągnięcie w biodrach i pośladkach.
I tu kilka głębokich oddechów. Wyobraźcie sobie, że ten oddech jest tak głęboki, że idzie aż do tych bioder, do tych miejsc, w których czujecie ciągnięcie. Z wdechem powrócimy sobie do góry, zmienimy stronę. To znaczy jak prawa noga była z przodu, tak teraz idzie do tyłu. I znów powtórzymy z wydechem ten nasz skłon, tak żeby po prostu zachować symetrię w rozciąganiu bioder. Proste plecy. Dla niektórych z Was może tutaj ta pozycja będzie odpowiednia, tak żeby zachować proste plecy. Może niektórzy z Was są w stanie położyć ręce w ten sposób. Niektórzy może położą głowę na ziemi. Nie jest to konieczne, absolutnie. Każde ciało jest inne, wspaniałe, piękne. I po prostu dostosujmy tę pozycję do siebie, do tego, czego dzisiaj potrzebujemy. Głęboki oddech, spokojny. Z wdechem powrócimy sobie do góry, do stabilnej pozycji. Tutaj rozciągniemy trochę ręce. Z wdechem obie ręce w górę, wydech. Prawa ręka między łopatki, lewa łapie za łokieć i delikatnie pociągamy za ten łokieć, tak żeby tutaj pod pachą, w mięśniach tutaj na łopatce, w tricepsie poczuć ciągnięcie. Długi, spokojny oddech. Z kolejnym wdechem ręce w górę, spójrzcie w sufit. I zmienimy stronę. Lewa ręka, lewa dłoń między łopatki, a prawa ręka łapie za łokieć i delikatnie ciągniemy.
Wdech, ręce w górę. I z wydechem lewa ręka, tutaj przyciągamy ją do klatki piersiowej. Ja jestem w stanie przyciągnąć ją sobie tutaj do szyi, ale wcale nie musicie. Nie musi być to tak bardzo blisko. Wystarczy, żeby tutaj, w tym mięśniu naramiennym, poczuć delikatne rozciąganie. I tu możemy złapać za, może nie za staw łokciowy, ale bardziej za mięśnie tutaj nad łokciem, tak żeby nie uszkodzić sobie stawu, więc prawą ręką łapiemy za triceps i delikatnie pociągamy. Cały czas delikatny, długi, spokojny oddech, łagodny, dostosowany do Waszych potrzeb. Z wdechem obie ręce w górę, z wydechem zmiana strony. Prawą rękę przyciągamy w ten sposób i łapiemy za Wasz triceps, tak żeby poczuć ciągnięcie tutaj w mięśniu ramiennym. Długi, spokojny oddech. Stąd z wdechem ręce w górę i wydech, puśćmy ręce na ziemię. Stąd przejdziemy do psa z głową w dół. Powoli i spokojnie. Przez pozycję stołu do psa z głową w dół. I tutaj porozciągamy trochę tyły nóg, czyli pouginamy kolana i poprostujemy je. Możecie też ugiąć oba kolana, przyciągnąć brzuch do ud. Czego wasze ciało dzisiaj potrzebuje.
I stąd, uwaga, spojrzymy między dłonie i przejdziemy sobie stopami tam dokładnie między dłonie. Stopy na szerokość bioder, kolana mogą być ugięte, nie muszą być proste. Rozluźniamy głowę w dół, zupełnie biernie, zupełnie nie pozwólmy grawitacji działać. I stąd, zachowując te okrągłe, luźne plecy, przejdziemy do pozycji wyprostowanej. Ale tak jak mówię, najpierw prostujemy nasz odcinek lędźwiowy, powolutku i spokojnie, później odcinek piersiowy, ramiona i na samym końcu prostujemy szyję, głowę, spoglądamy przed siebie. Możemy sobie poprawić koszulki, <laughs> jak się trochę pozawijały. I stąd przejdziemy do pozdrowień słońca, ale trzech różnych wersji. Zaczniemy od takiej najbardziej lightowej, <laughs> więc dzisiaj będzie trochę bardziej, bardziej dynamicznie. Z wdechem ręce w górę, spójrzcie w górę. Wydech, luźny skłon, możecie ugiąć kolana, zupełnie luźna głowa. Wdech, spójrzcie przed siebie, proste plecy, ręce można oprzeć o nogi. Z wydechem dłonie na ziemię, krok w tył, pozycja stołu i tu już mamy zaokrąglone plecy. Wdech, plecy wklęsłe, spójrzcie w górę. Z wydechem usiądziemy na piętach, pozycja dziecka. 5 oddechów tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Podniesiemy się do pozycji psa z głową w dół, czyli podwijamy palce stóp, podnosimy kość ogonową do góry. Z kolejnym wdechem przechodzimy sobie stopami z powrotem w kierunku dłoni, stopy na szerokość bioder i wydech tu. Wdech, spójrzmy przed siebie, proste plecy, ręce można oprzeć o nogi. Wydech, luźny skłon. Wdech, wyprost przez okrągłe plecy, ręce w górę, spójrzcie w górę, wyciągnijcie się. I wydech, rozluźniamy ręce wzdłuż ciała. To jest wersja light, wersja troszkę mniej light. Wdech, ręce w górę, spójrzcie w sufit. Wydech, skłon, można ugiąć kolana proste, zaokrąglone, luźne plecy. Wdech, spójrzcie przed siebie, proste plecki. Z wydechem dłonie na ziemię i kładziemy się na brzuchu.
Wdech kobra, spójrzcie w górę, klatka piersiowa w górę. Z wydechem podwincie palce stóp przez pozycję stołu przechodzimy do psa z głową w dół. I tutaj, jeśli wytrzymacie 5 oddechów, super, można sobie pomóc uginaniem kolan. A jeśli potrzebujecie trochę więcej lightu dzisiaj, to kładziecie kolana na ziemi, siadacie na piętach, pozycja dziecka. W waszej wybranej pozycji jeszcze 3 oddechy. Jeszcze 2. Jeszcze 1. I tu, jeśli byliście w pozycji dziecka, podnosimy się do psa z głową w dół. Z kolejnym wdechem przechodzimy sobie stopami między dłonie, stopy na szerokość bioder. Wydech tutaj. Wdech, spójrzcie przed siebie, proste plecy. Wydech, luźne plecy, można ugiąć kolana. Z wdechem przez okrągłe, luźne plecy, wyprost ręce w górę, spójrzcie w górę. Wydech, ręce wzdłuż ciała. Pięknie. I ostatnia powtórka. Wdech, ręce w górę. Wydech, skłon. Można ugiąć kolana, plecy luźne. Wdech, spójrzcie przed siebie, proste plecy. Wydech, dłonie na ziemię, kolana na ziemię, krok w tył. I tutaj uginamy łokcie do ciała, troszkę tylko. Wdech, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Można sobie przejść przez pozycję stołu. I tak samo jak poprzednio. Jeśli dacie radę w psie z głową w dół, 5 oddechów, super. Ale nie musicie. Możecie przejść do pozycji dziecka. I w wybranej pozycji jeszcze 3 oddechy. Jeszcze jeden. I ostatni wydech. Podnosimy się do pozycji psa z głową w dół, jeśli byliśmy w pozycji dziecka. Z kolejnym wdechem przechodzimy sobie stopami między dłonie. Wdech, spójrzcie przed siebie, plecy proste, z wydechem plecy luźne. Wdech, wyprost przez okrągłe plecy, ręce w górę, wyciągnijcie się.
I wydech, ręce wzdłuż ciała. Pięknie. Trochę się uziemimy pozycjami dwoma balansującymi. Ręce na biodra. Tutaj będziemy trzymać mięśnie brzucha, zbawienne dla wszystkich mam świeżo mniej więcej po porodzie, które miały rozejście mięśni brzucha. Więc tutaj trzymamy mocno brzuch. Stoimy na lewej nodze, prawą nogę podnosimy w ten sposób. Łapiemy sobie za kolano, ale tylko po to, żeby po prostu położyć tę rękę na tym kolanie, ale staramy się nie ciągnąć ręką za kolano. Jakby nie pomagać ręką w tej pozycji kolana. Tutaj zostaniemy sobie jeszcze 3 oddechy. Pięknie. Z kolejnym wydechem otworzymy sobie kolanko na zewnątrz. Kostkę położymy na udzie nogi stojącej lewej. Ugniemy sobie lewą nogę, tylko delikatnie. Biodra i pośladki w tył. I tutaj sobie zabalansujemy w takiej cyfrze 4, bo nasze nogi tworzą cyfrę 4. Można ręce zostawić na biodrach, można rozłożyć je szerzej, jeśli tak Wam jest łatwiej zachować równowagę. Można je złożyć na wysokości serca. Jeszcze jeden oddech tu. Pięknie. Z kolejnym wdechem powrócimy sobie do tej poprzedniej pozycji, czyli po prostu podniesiemy kolano do góry, wydech, stajemy stabilnie na ziemi, na obu nogach. I powtórzymy to samo na drugą stronę. Stoimy na prawej nodze, lewa noga ugięta w kolanie, podniesiona. Tutaj możemy przytrzymać dłonią to kolano. Trzymamy brzuch. Jeszcze dwa oddechy tutaj. Stąd otworzymy sobie kolanko na zewnątrz i kostkę lewej nogi kładziemy na prawym udzie nad kolanem. To prawe kolano możemy sobie zgiąć. Wtedy wypychamy biodra do tyłu. I w tym momencie to prawe udo nasze ugięte tworzy taką półkę niejako dla naszej lewej nogi. Tutaj jeszcze dwa oddechy.
Pięknie wydech. Z kolejnym wdechem podnosimy się do tej poprzedniej pozycji i z wydechem stabilnie stajemy na obu nogach. Przejdziemy sobie do pozycji krzesła. Stopy na szerokość bioder. I pozycja krzesła Utkatasana polega na tym, że uginamy kolana, oba, biodra wypychamy do tyłu, klatkę piersiową otwieramy w stronę sufitu, czyli jesteśmy w takiej wypchniętej pozycji i podnosimy ręce. Nie trzeba ich składać razem, to nie asztanga. Teraz możemy sobie pozwolić na trochę luźniejsze podejście do tej pozycji. I zostaniemy sobie tutaj jeszcze dwa oddechy. Jeszcze jeden. Pięknie. Z wdechem prostujemy kolana. Z wydechem skłon. Zupełnie luźno w dół można sobie ugiąć delikatnie kolana. Wdech, spójrzcie przed siebie, proste plecy. Wydech. Dłonie na ziemię, krok w tył. I uwaga, krzyżujemy łydki. Siadamy na ziemi i jesteśmy na ziemi. Nogi wyciągamy przed siebie i siadamy w takim szerokim rozkroku. Nie chodzi o to, żeby był jak najszerszy, jak możecie, byle tylko wasze stopy nie były razem. <laughs> Chodzi o to, żeby trochę tego rozkroku tam było. Tutaj wykonamy skłon w przód. Plecy w miarę możliwości proste, więc to nie musi być bardzo głęboko. Chodzi o to tylko, żeby poczuć ciągnięcie w dolnej, tutaj z tyłu ud, po wewnętrznej stronie ud. Więc to wcale nie musi być głęboko. Postarajcie się, żeby wasze stopy nie leciały tak do wewnątrz. Niech one aktywnie mięśniami otwierane są, wypychane na zewnątrz. I tutaj jeszcze kilka oddechów, głęboki, spokojny oddech.
Pięknie. Ostatni wydech tutaj. Z kolejnym wdechem podniesiemy się do wyprostu. Nogi bliżej siebie, ale też nie muszą być razem, bliżej siebie w każdym razie. I teraz wykonamy skłon w przód, ale bierny, już z zaokrąglonymi plecami. Nie musimy mieć zupełnie prostych pleców, więc weźcie sobie te poduszki, które macie koło siebie. Ułóżcie je sobie w dowolnej konfiguracji. Tutaj stopy mogą być zupełnie luźne, zupełnie rozluźnijcie nogi. W tej pozycji rozciągniemy sobie tylną taśmę, to znaczy tylne powięzi. One potrzebują dużo czasu, żeby się rozciągnąć i rozluźnić. One są trochę jak foliówka. Widziałam takie super porównanie, że nasza powięź jest jak foliówka. Jak będziemy naciskać bardzo mocno, to się rozerwie. Ale jeżeli zastosujemy czas i delikatnie będziemy tę powięź rozciągać, to ona się wtedy rozciągnie faktycznie, bez urazu, bez rozerwania. Więc pozwólmy sobie teraz właśnie na takie rozluźnienie, nie rozciągnięcie. W pozycji dżdżownicy. Caterpillar. Polega ona po prostu na skłonie. Dosłownie kładziecie się tak nisko, jak tylko jesteście w stanie. Nie musi to być super nisko. Jeśli potrzebujecie więcej podłożyć, wtedy jak najbardziej możecie. I po prostu opieracie się w ten sposób. Głowa zupełnie luźno, plecy zupełnie okrągłe, nogi zupełnie rozluźnione, ręce zupełnie bierne. I tutaj w tym skłonie zostaniemy na dobre kilka minut. Więc jeśli chcecie przedłużyć tę pozycję poza naszego live'a, jak najbardziej możecie. Zostanę z Wami tutaj przez chwilę. Ułóżmy się wszyscy wygodnie w pozycji. Z czasem może tak być, że poczujecie, że jest Wam za wysoko i będziecie chcieli sobie troszkę obniżyć tę ziemię. Jak najbardziej jest to naturalne, bo te powięzi rozluźniają się, tak jak mówiłam, z czasem. Więc jak tylko wchodzimy w pozycję, one mogą być bardziej spięte, a później z czasem pozwalać na głębszy skłon.
I w tej pozycji zostańcie tak długo, jak chcecie, jak możecie, jak macie ochotę. Wychodząc z tej pozycji postarajcie się zrobić to bardzo delikatnie i łagodnie. Nie od razu do pozycji wyprostowanej, tylko na spokojnie, powolutku. Ja Wam już podziękuję za dzisiaj. Znów było cudownie móc być z Wami, móc Wam pokazać coś, co jest częścią mojego życia. Więc widzimy się za tydzień i oczywiście jak macie pytania, cokolwiek, wątpliwości, dajcie znać. A w międzyczasie, tymczasem korzystajcie z tej ostatniej naszej pozycji tak długo, jak macie ochotę. Niech Wam służy i cieszcie się nią. Dzięki wielkie, do zobaczenia.